Cześć, Bartek Urban, zapraszam do testu Renault Megane Grandtour. A Grandtour to oczywiście kombi. W zeszłym roku, 2020, Renault postanowiło lekko odświeżyć swój bestseller, jakim jest niewątpliwie model Megane. Zmiany były naprawdę delikatne i głównie skupiono się na nieco innym wzorze lamp. W sumie to nawet na wypełnieniu kloszy, bo te są nieco ciemniejsze, a także delikatnie przemodelowano zderzaki. I to wszystko. Meganka wciąż wygląda ładnie i nowocześnie. Podobają mi się te światła, które zarówno z przodu, jak i z tyłu wychodzą poza swoje klosze i jakby wbijają się w karoserię. Poza tym, no to takie klasyczne kombi. Pojawił się też taki dziwny akcent na boku z przodu, który chyba nie ma imitować żadnych wlotów, a jest jedynie takim akcentem stylistycznym. No nic, tak czy inaczej, Meganka jest ładna i wygląda też ładnie w kombi. A jak kombi, to oczywiście najważniejszy jest bagażnik. Normalnie kombi ma całkiem pokaźny bagażnik o pojemności 521 litrów. Niestety mój egzemplarz nie był normalny, ponieważ jest to wersja hybrydowa i tutaj bagażnik jest o 132 litry mniejszy i ma on pojemność 389 litrów. Chociaż jak mam być szczery, to nie widać tego, żeby był on aż tak mały. Tak naprawdę to nie mamy tego miejsca pod podłogą w drugiej części bagażnika. Na początku jest miejsce na kable do ładowania i jakieś drobiazgi, a dalej są właśnie akumulatory od hybrydy oraz część instalacji elektrycznej. Widać to najlepiej na przekroju. Tylną kanapę można też oczywiście położyć, co robimy wygodnie z poziomu bagażnika i wtedy uzyskujemy niemal idealnie płaską powierzchnię. W kufrze znalazłem też haczyki na zakupy i gniazdo pod zapalniczkę. Z tyłu w Megane Kombi nie można narzekać na brak miejsca i ja się bez problemu mieszczę. W sumie jedyny problem, jaki zauważyłem, to bardzo nisko zamontowany fotel przed nami, gdzie pod niego nie jesteśmy w stanie wsunąć stóp. Poza tym nieco zdziwił mnie brak podłokietnika, chociaż widzę, że w cenniku on widnieje. Na plus za to, że mamy z tyłu oddzielne nawiewy oraz dwa złącza USB. Z przodu jest oczywiście najwygodniej. Fotel może być w opcji w pełni elektryczny, chociaż ja akurat nie miałem tej opcji. Siedzisko jest wygodne i dobrze wyprofilowane, a my bez problemu łatwo dobierzemy wygodną pozycję. Kierownica jest oczywiście regulowana w dwóch płaszczyznach, niestety podłokietnik już nie. Również deska rozdzielcza przeszła bardzo delikatne zmiany, ale w moim odczuciu były one bardzo ważne. Po pierwsze, poprawiono panel od klimatyzacji, który teraz ma więcej fizycznych przycisków i jest prostszy w obsłudze, za co duży plus. Dodatkowo sam ekran jest też nowy i jest to system, który znamy już m.in. z nowego Clio czy Captura. Grafiki wyglądają świetnie, a sam system działa naprawdę nieźle. Nieźle jak na Renault, bo oczywiście wciąż zdarzają się małe przycięcia czy lagi, ale jest naprawdę nieźle. Kolejna zmiana na plus to przeniesienie tempomatu z tunelu środkowego na kierownicę. Wreszcie! Nowością też są opcjonalne cyfrowe zegary, które prezentują się ładnie, chociaż momentami ciężko się je obsługuje. Przełączenia niektórych widoków wymagają trochę wprawy, ale na szczęście wszystko działa płynnie i w miarę szybko. Nawet zmiana motywów jest płynna i ładna.
Materiały pozostały na tym samym poziomie, jednak poprawiło się spasowanie. W testowanym egzemplarzu absolutnie nic a nic nie skrzypiało, a to, jak wiecie z moich innych testów Renault, nie zawsze jest takie oczywiste. Plus też zamatowe wykończenie tunelu środkowego, a jedyne piano black, na które muszę ponarzekać, to to przy skrzyni biegów. Jeśli chodzi o schowki, to mamy tak. Miejsce na telefon za skrzynią biegów, dwa zasuwane miejsca na napoje z dodatkową regulacją, mini przegródka na tunelu środkowym, dość mały schowek w podłokietniku, miejsce na średnią butelkę w drzwiach oraz kolejny niezbyt duży schowek przed pasażerem. Dobra, to pora zajrzeć pod maskę, bo tutaj też są pewne zmiany. Największą zmianą po odświeżeniu jest właśnie testowany układ napędowy o oznaczeniu e-tech, który jest dostępny tylko dla nadwozia kombi. E-Tech to hybryda typu plug-in, czyli połączenie silnika spalinowego z elektrycznym, który to możemy ładować za pomocą kabla. W sumie to silników elektrycznych mamy dwa. Jeden to duży silnik elektryczny o mocy 49 koni i służy on do napędu, a drugi to mały silnik elektryczny służący jako rozrusznik silnika spalinowego oraz generator napięcia. Ten osiąga 15 koni. Silnik spalinowy to wolnossące 1.6 o mocy 91 koni. Sumaryczna moc układu to 158 koni. I w sumie jest to taka normalna hybryda, ale Francuzi nie byliby sobą, gdyby czegoś nie skomplikowali. Tym razem wybór padł na skrzynię biegów. Francuzi potrafią robić naprawdę bardzo dobre skrzynie biegów, czego dowodem są ostatnia generacja np. Przekładni EDC, czyli dwusprzęgłowego automatu. Mają też dostęp do bezstopniowych skrzyni automatycznych CVT od Nissana, które też mają niezłe opinie. Ale Renault poszło oczywiście swoją inną drogą i stworzyło, i tu uwaga cytuję, wielotrybowa automatyczna skrzynia biegów ze sprzęgłem kłowym oraz 14 kombinacjami biegów. Tak, to jest dokładny opis skrzyni biegów z materiałów prasowych Renault. Po części już omawiałem tą skrzynię w przypadku testu Clio E-Tech, bo tam jest dokładnie ten sam twór. W tej skrzyni nie ma synchronizatorów, a za regulację obrotów odpowiedzialne są dwa silniki elektryczne oraz oczywiście komputer. W sumie to komputer, czy tam elektronika, steruje w tej skrzyni wszystkim i tak naprawdę studiując długie godziny wszystkie materiały prasowe, jakie dostałem, wciąż nie wiem dokładnie, co i jak działa. Na szczęście dla mnie najważniejsze są testy praktyczne, a nie teoretyczne. A w praktyce skrzynia działa, no dziwnie, po prostu dziwnie. Początkowo jest bardzo płynnie i nie słychać męczącego wycia, jakie towarzyszy nam zazwyczaj ze skrzyniami CVT. Ani tak samo nie słychać wycia charakterystycznego dla skrzyni ze sprzęgłem kłowym. Tutaj polecam poszukać sobie filmików z rajdów ze skrzyniami kłowymi. Raj dla uszu, ale w miejskim aucie byłaby to katorga. Wróćmy do Meganki.
Tak więc początkowo wydaje się, że jest wszystko w porządku. Jednak im więcej jeździmy, tym więcej zauważamy jakichś takich dziwnych zachowań. Przykładowo, podczas przyspieszenia, tak do 140 km na godzinę, czujemy minimum dwukrotnie jakby spadki mocy, no takie szarpnięcia. Pierwszy jest przy około 70-80 km na godzinę, a drugi właśnie w okolicach 130-140 km na godzinę. Tak jakby w tych zakresach auto na chwilę hamowało. Zdarzały mi się też takie momenty jakby szarpnięcia, tak jakby ktoś za szybko puścił sprzęgło. Kolejne dziwne zachowanie to reakcja skrzyni na mocne przyspieszanie. Raz skrzynia błyskawicznie reagowała i auto ładnie się zbierało, a innym razem skrzynia miewała sekundowe opóźnienie. Najgorsze jest to, że nie wiemy, kiedy to się wydarzy, a już na pewno nie miało na to wpływu naładowanie akumulatorów, bo Meganka nie pozwala na kompletne rozładowanie baterii. A same baterie wydają się dość małe, bo mają 9,8 kWh. Jednak ja bez problemu zrobiłem na nich 40 km na samym prądzie, a było naprawdę zimno, okolice 0 stopni. Pewnie jakby było cieplej, to udałoby się zrobić około 50 km, co jest ładnym wynikiem jak na taką pojemność akumulatorów. Baterię oczywiście można naładować ze zwykłego gniazdka, co trwa około 5 godzin, a z szybkich ładowarek czas ten skrócimy do około 3 godzin. To, co mnie jednak nieco denerwowało, to chwilowe doładowanie akumulatorów podczas jazdy za pomocą silnika spalinowego. Ogólnie nie ma w tym nic złego i konkurencja też tak robi, ale niestety w Renault wiązało się to z dość dużym hałasem. Pewnie tego nie słychać dobrze na filmie, ale widać chociażby po chwilowym spalaniu, gdzie podczas włączenia się wyższych obrotów spalanie chwilowo skacze do 12-14 litrów, a potem z powrotem spada do 5, a nawet i mniej. A ciągle jechałem po równej drodze i ze stałą prędkością. Dziwne i w sumie denerwujące, bo tak to w Megane panuje ciągle cisza. I ta pełna cisza może trwać nawet do 140 km na godzinę, bo do takiej prędkości udało mi się rozpędzić na samym elektryku Megankę. W ogóle auto jak najmocniej wykorzystuje silniki elektryczne i stara się jak najczęściej na nich odpalać czy jeździć. I to w sumie działa na spalanie, bo w mieście nawet jak miałem rozładowane akumulatory, to robiłem około 5-5,5 litra. I to była spokojna jazda, no ale ta skrzynia nie nastraja do szybkiej jazdy. Na trasie przy 140 auto paliło mi 7,5 litra, więc raczej taki no zwyczajny wynik. Szkoda za to, że bak nie jest zwyczajny, a jego pojemność to zaledwie 39 litrów. A to jest o 6 litrów mniej niż w Megance z dieslem oraz aż o 11 litrów mniej niż w zwykłej benzynowej odmianie. A to oznacza znacznie mniejszy zasięg na trasie. W sumie nie mówiłem też nic o osiągach. Od 0 do 100 katalogowa Meganka e-Tech powinna robić setkę w 9,8 sekundy i dokładnie taki wynik ja zmierzyłem.
Nie jest to rakieta, bo lepsze osiągi do setki ma chociażby 140-konna benzynowa Meganka, ale to oczywiście kwestia masy. Megane E-Tech waży minimum 1603 kg, czyli o jakieś 280 kg więcej niż wspomniana 140-konna benzynowa odmiana. A to jest przeogromna różnica, którą czuć na szybkich zakrętach. A szkoda, bo Meganka bardzo dobrze i naturalnie się prowadzi. Układ kierowniczy, pomimo że jest mocno wspomagany, to dobrze oddaje, co się dzieje pod kołami, a zawieszenie jest dobrym kompromisem pomiędzy sportem a komfortem. Szkoda, że takim kompromisem nie jest cena, bowiem Meganka e-tech kosztuje minimum 131 900 zł. A to oznacza, że dopłata do 140-konnej benzyny to 43 tysiące złotych. W cenie tej dopłaty możemy sobie kupić Dacię Sandero. No dobra, ale 140-konna wersja w podstawie ma manual. Ale można też porównać wersję z automatem i wtedy różnica to 35 tysięcy złotych. Na Dacie już niestety nam nie wystarczy, ale wciąż jest to ogromny worek pieniędzy i moim zdaniem wersja e-tech nie jest warta tej dopłaty. Ale samą odświeżoną Megankę muszę pochwalić, bo Renault poprawiło chyba wszystko to, co denerwowało przed liftem. Mamy nowy system multimedialny, lepszą obsługę klimatyzacji, tempomat na kierownicy oraz lepsze światła. Takie odświeżenia to ja rozumiem. W kwestii hybrydy plug-in jednak mam mieszane uczucia. Głównie ze względu na bardzo dziwnie pracującą skrzynię biegów, która chyba jest przekombinowana, oraz na sporadyczne wycie silnika. No i płacimy więcej za gorsze osiągi, mniejszą praktyczność, mniejszy zasięg w trasie, większą masę i co za tym idzie gorsze właściwości jezdne. Zaletą jest oczywiście mniejsze spalanie w mieście, gdzie można na samym prądzie przejechać około 45 km, ale ja i tak wybrałbym inny silnik. Cześć!